Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie dwudziestego pierwszego grudnia w sobotę, w nowy weekend. E, Już tylko trzy dni do świąt, kochani. E, A sklepy otwarte, więc się nie martwcie. Mam nadzieję, że zdążycie w tych kolejkach. E, Okna, okna myślę, że nie wylecą, jak się nie umyje. Pogoda, no cóż, jest jaka jest, lepszej nie będzie. Ale mam nadzieję, że chociaż na ten weekend, chociaż na dziś, na sobotę, energia kart będzie dobra. Jest, jest energia na tak. Na tak do, do odpoczynku. Przede wszystkim do odpoczynku, kochani. Warto dzisiaj znaleźć czas na odpoczynek, regenerację, coś dla siebie, zająć się zdrowiem psychicznym, emocjonalnym, przeczytać coś, posłuchać muzyki, zrelaksować się. Ogólnie sytuacja się polepsza, no bo jest weekend. Weekend to weekend. Również sercowa, związkowa, wasza. E, powinniście w ogóle faktycznie odpocząć. No wiem, bigos się sam nie zrobi, pierogi też. No ale, a może się zrobią, a może się zrobią. Dbajcie o zdrowie, kochani, dbajcie dzisiaj o zdrowie swoje, przede wszystkim fizyczne, psychiczne, tak żeby właśnie złapać ten fajny vibe przed świętami. Trzymajcie się, kochani, wspaniałej soboty.